Jest taki dzień w roku. Jest taki dzień w roku, przy którym inne bledną. Ten dzień jest niezwykły, niezapomniany, przepojony wzajemną miłością. Ten dzień to Wigilia. I właśnie w ten wigilijny wieczór dzieją się rzeczy niezwykłe. Przez cały świat przebiega dreszcz tajemnicy i wszystko zlewa się w mistycznym zapamiętaniu. W tym dniu w każdym domu trwają przygotowania do uroczystej kolacji.
Córeczko, pomóż mi nakryć stół.
Dlaczego kładziesz pod obrus sianko?
Jest taki zwyczaj, który wziął się od ważnego wydarzenia sprzed dwóch tysięcy lat, kiedy to w biednej stajence urodził się Pan Jezus i został ułożony w żłóbku na sianku. A stało się tak, dlatego że nikt z ludzi nie chciał przyjąć jego rodziców, Maryi i Józefa, do swojego domu. I na pamiątkę tych świąt jest to sianko na naszym stole. Chcemy powitać w naszym domu Jezusa Małego.
A dlaczego na stole jest o jeden talerz więcej?
W każdym domu stawia się dodatkowy talerz dla niespodziewanego gościa. W tym dniu nikt nie może być samotny. Właśnie tego wieczoru od bardzo wielu wieków Bóg się rodzi w człowieku.
Mamo, patrz, słuchaj, co się dzieje?
Wesołą gromadą z piosenką i tańcem idą przebierańcy. Dokąd tak idziemy, gdzie prowadzi ścieżka? Idziemy przez miasto, pukamy do mieszkań. Wpuśćcie nas nareszcie, bo zimno na dworze.
Hej, kolenda, kolenda!
Serdecznie witamy wszystkich miłych gości. Chcemy wam dziś sprawić wiele radości. Jeśli się zdarzą pomyłki czasami, to wy nam wybaczcie i pomóżcie brawami. Idziemy tu do was nie lada kolendą. Ciekawe tu rzeczy opowiadać będą, jako że Polacy w tradycji to mają i co roku o tej porze jasełka przedstawiają. Więc my także z wami chcemy kolędować, małemu Jezusowi serca ofiarować. Bardzo pilnie więc słuchajcie, zdarzenia dawne przypominajcie.
Nie wiem, co się dzieje. O północku dnieje, o dla Boga słońce świeci, jakieś wojsko z nieba leci. Zdają mi się, że śpiewają, ogniem ziemię zapalają.
Stajni z bydlętami gospodą staje, ubogim pastuszkom w pole znak daje. Wszyscy się ze snu porwali, skoro światłość oglądali ponad Betlejem, ponad Betlejem. A gdy usłyszeli anielskie pienie, że się narodziło ludzkie zbawienie, krzyknął jeden do drugiego, pójdźmy oglądać nowego gościa na ziemi, gościa na ziemi.
Ubodzy, was co spotkało, witać go przed bogaczami.
A kogo witać? Gdzie? Gwałtu, gwałtu, pastuszkowie, ogień się błyska, a droga śliska. Uciekać! O tam do kata, koniec świata, źle z nami.
Nie bój się, nie bój się, Maćku pastuszko, jakieś ty takie miał uboga suszką. Zwiastuję, że się wam Zbawiciel świata w Betlejem narodził, więc czym prędzej go przywitać bierzcie.
Wstańcie! Jak pożnięci wszyscy tęgo śpicie, a ja dawno wrzeszczę na was, co wy nie słyszycie?
Cóż się złego stało? Gwałtu niebo gore, ziemia się zapala. Uciekajmy, rychło, nie ma tu co czekać.
Yy, idźcie do Betlejem, gdzie dzieciątko zrodzone w żłobie położone. Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród.
O niebieskie duchy i posłowie nieba, powiedzcie wyraźnie, co nam czynić trzeba.
Idźcie do Betlejem, gdzie dzieciątko zrodzone w żłobie położone.
A to co ziemia nie leży, Bóg na sianie, leży dzieciąteczko, śliczne paniąteczko i my tam pójdziemy, cieszyć się będziemy. Kaczka pstra, dziadki ma, siedzi sobie na kamieniu, trzyma dudki na ramieniu, kwa, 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 pięknie gra. Skowronek jak dzwonek, gdy do nieba się podnosi, o kolejną pięknie prosi, fir, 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 tak prosi. Żydzie, Mesjasz się urodził, więc go tobie powitać się godzi.
A gdzie go jest? Radbym wiedzieć tego. Będzie pytać, będzie kłaniać, jeśli co godnego.
Żydzie, w Betlejem miasteczku, on tam leży w żłobie na sianeczku.
Nie pleć głupi, czyś się upił? Idź do diabła, chłopie, co by pan tak ro wielki robił w szopie?
Żydzie, króle go witają, mirrę złota kadzidło mu dają.
Wiem, ja o tem, u mnie w kramie byli, trochę mirrę i z kadzidłem zakupili.
Żydzie, otóż jawne widzisz, a czemu się Mesjasza wstydzisz?
Ja? Starego Pana Boga jak należeć umiem, ale tego maleńkiego jeszcze nie rozumiem.
Żydzie, wnet ja cię nauczę, jak cię z przodu, jak cię z tyłu, tym smykiem wymucę.
Aj, waj, gwałt, co wyprawiasz, głupi chłopie? Pana Boga się bój.
Otom jest Pan nad światem i mocarz nad mocarze. Przed moim majestatem wszystko pada na twarze. Królów brałem w niewolę, obalałem ich trony. Kładłem sobie na czole zdarte z ich głów korony. Ja Boga się nie boję, z Nim najłatwiejsza sprawa. I ludzi się nie wstydzę, bo znam potęgę moją. Spokój i ład wprowadzę w całym państwa obszarze. Ja król, tak chcę, tak każę.
Syna, powiła go w Betlejemie. Anieli śpiewem budzą pasterzy, trzech królów przed nim czołem uderzy. Już ze wszech stron ciągną rzesze, kędy na stajennej strzeże gwiazda goreje. Mnie Pan zdjął z oczu wszelką zasłonę, czasy Twych rządów są policzone. Za Twe gwałty i uciski sądu Boga jesteś bliski, srogi mocarzu.
Czy ja dzisiaj szaleję? Co to jest?
Jezus malusieńki leży wśród stajenki. Płacze zimna, nie dała mu matula sukienki. Płacze zimna, nie dała mu matula sukienki.
Co to jest? Co się dzieje? Strach. Świat się cały wali i niebo całe płonie. Strach. Nad dzieciątkiem w kolebce. Strach. W pustej, ciemnej sali sam zostałem na tronie. Kto tu? Coś słyszę. Sam się obronię.
Panie, jam anioł twojego tronu. Zawsze przy tobie stoję, znam wszystkie myśli twoje.
Ratuj moją koronę, ratuj! Ja ci ołtarze w całym państwie postawię. Tylko weź mi pod skrzydła i bądź moją obroną.
Dziecię, co jest twym wrogiem? Wrogiem także jest moim. To nieprzyjaciel stary, ja strutymi opary promienną gwiazdą zgaszę, która dziecięciu świeci. Ty czyń krwawe ofiary, wymorduj wszystkie dzieci.
Wy, tronu mego stróże, wy nędznicy, wy tchórze, wyrwijcie z pochew miecze i w pałacu czy w chacie niech krew dziatek pociecze. Śmierć każdej dziecinie.
Dokąd opętańcze? Do mnie, ja z tobą zatańczę.
Kto bądź jesteś? Z drogi, przeraźliwa Maro.
Ha, do tańca drżą ci nogi. Pójdźmy tańczyć parą.
Pani, żebrze twej litości. Pani, wstąp na majestaty. Pani, weź moje, moje szkarłaty, okryj nimi nagie kości.
Ja się nigdy nie wstydzę, choć szkielet mój nagi, z tronów i pereł szydzę i z królewskiej powagi.
Wejrzyj na mą nędzę. Cóż się z państwem stanie? Miej pomiłowanie.
I o cóż tyle wrzask?
A teraz będzie Żyd tancował, bo diabeł króla pochował. Tajdum, tajdum, taradana, będzie tańczył aż do rana.